Cześć! Tak, wiem, znów jesteśmy nieco po czasie, ale nic wam na to nie poradzę, po prostu zbyt wiele rzeczy się na to złożyło. A tu Mistrzostwa Europy w piłkę nożną i udany start Polaków, za co należą się im brawa, ale przede wszystkim weekend spędziłem na śledzeniu wydarzeń z targów E trzy. Jednakże było tego tak sporo, że postanowiłem nagrać odrębny odcinek specjalny, w którym opowiemy sobie, jakie nowe gry zbliżają się wielkimi krokami. Tymczasem jednak zapraszam wszystkich do podsumowania ostatniego tygodnia, bo wybraliśmy dla Was najciekawsze wieści. A zaczynamy od doniesienia, na które sporo osób z całą pewnością czeka od ostatnich targów w Barcelonie. Kiedy to Samsung oznajmił, że prace nad smartfonami z giętkimi wyświetlaczami O L E D idą w najlepsze i właściwie na tym sprawa się zakończyła. Aż do teraz, bowiem agencja Bloomberg twierdzi, że Koreańczycy są już na ostatniej prostej i w przyszłym roku będzie miała miejsce premiera dwóch tego typu sprzętów. Jeden z modeli ma być składany na pół, natomiast drugi oferować ma rozwijany ekran, dzięki czemu jego pięciocalowy wyświetlacz rozrośnie się do tabletowego rozmiaru. Co istotne, elastyczne telefony nie będą należeć do serii Galaxy S, a stanowić mają część nowej inicjatywy o nazwie Project Wally. Być może tym razem rzeczywiście coś jest na rzeczy, ponieważ Samsung w ubiegłym miesiącu w trakcie C D Display Week w San Francisco zaprezentował zwijany ekran O L E D. A może też wpływ na ujawnienie tej informacji miało wydarzenie z targów Tech World dwa tysiące szesnaście, gdzie Lenovo zaprezentowało prototyp urządzeń mobilnych wykorzystujących właśnie elastyczne wyświetlacze. I jedna propozycja telefonu wydaje się naprawdę interesująca, bowiem ten ma dosłownie zawijać się na naszym nadgarstku, niczym opaska odblaskowa. Ale to nie wszystko, bo w zanadrzu mają oni również tablet składany na pół, dzięki czemu będzie można z niego korzystać jak z normalnego telefonu. Ha, brzmi jak scenariusz z filmu, jednakże Chińczycy nie posiłkowali się jedynie renderami czy atrapami, lecz normalnie funkcjonującymi urządzeniami, które choć nie są gotowe do wypuszczenia na rynek, to pokazuje to przyszłość, która nadejdzie. A co teraz? Ano Lenovo proponuje choćby Phab dwa, który zaprezentowany został jako telefon, jednakże rozmiarem bliżej mu do tabletu, gdyż jego ekran ma przekątną sześć przecinek cztery cala i wykorzystuje on panel I P S o rozdzielczości jedynie siedemset dwadzieścia p. Dlatego lepszym wyborem może okazać się Phab dwa plus, który oferuje nie tylko wyświetlacz Full H D, ale także lepszy procesor, bo zamiast czterordzeniowego osiem tysięcy siedemset trzydzieści pięć mamy do dyspozycji ośmiordzeniową propozycję Mediateka, czyli osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt trzy. Jednak to nie wszystko, bo wyższy model to także lepszy aparat, a dokładniej mówiąc dwa aparaty. Dzięki czemu będziemy mieli możliwość edycji tła czy ostrości po wykonaniu zdjęcia.
Jeśli zainteresował Was ten sprzęt, to do sprzedaży ma trafić latem, a ich ceny odpowiednio wyniosą niecałe dwieście i trzysta dolarów. Oprócz tego Lenovo miał w swoich rękawach jeszcze nowe flagowe smartfony z rodziny Moto, czyli Moto Z i Moto Z Force, które to otrzymały wsparcie dla specjalnych modułów Moto Mod, rozszerzających funkcjonalność tych telefonów, bardzo podobnego do tego znanego z L G G pięć. Co warto już na samym początku podkreślić, to bardzo smukły design, gdyż w przypadku Moto Z mówimy o zaledwie pięć przecinek dwa milimetra grubości, a w modelu Force jest to niecałe siedem milimetrów. No a to wszystko za sprawą projektowania ich z myślą o podpięciu właśnie dodatkowych modułów, które umieszcza się z tyłu urządzenia, stąd widoczne szesnastopinowe złącze działające na zasadzie plug and play. Obecnie mówimy tu głównie o odmiennych panelach pod względem wizualnym, ale w ofercie jest również dodatkowa bateria o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin czy moduł z głośnikami J B L, które zapewniają mocniejszy i lepszy jakościowo dźwięk, a poza tym posiada on również własną baterię pozwalającą na dziesięć godzin grania. Najciekawszym wydaje się być moduł z niewielkim projektorem, rzucającym obraz w rozmiarze do siedemdziesięciu cali na ścianę czy sufit. Choć podobno Chińczycy pracują jeszcze nad fotograficznym modułem, który dostarczy nam dziesięciokrotny zoom optyczny i dosłownie zamieni nasz telefon w aparat. Jeżeli chodzi o same słuchawki, to flagowiec Moto Z posiadać ma pięcio i pół calowy panel AMOLED o rozdzielczości Q H D, a napędzać ma go Snapdragon osiemset dwadzieścia wspomagany przez cztery gigabajty pamięci RAM. Do tego trzydzieści dwa lub sześćdziesiąt cztery gigabajty na dane, aparat trzynastomegapikselowy z optyczną stabilizacją i bateria dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. Jeśli zaś chodzi o model Force, to jego grubszy profil wymusił większy akumulatorek o pojemności trzy i pół tysiąca miliamperogodzin oraz mocniejszy aparat dysponujący matrycą o rozdzielczości dwadzieścia jeden megapikselów. Co ciekawe, przecieki wspominały o trzech telefonach i mówi się, że nieobecny Moto Z Play ma być nieco słabszy, choć wciąż mówimy tu o ekranie pięć i pół cala, ale Full H D. No okej, ale starczy już tego Lenovo, bo w zeszłym tygodniu dowiedzieliśmy się, że Meizu szykuje się do wypuszczenia na rynek następcy smartfona M jeden Metal, którego oficjalnej zapowiedzi wszyscy spodziewali się trzynastego czerwca. No ale jak się okazało, doszło do prezentacji budżetowego smartfona M trzy S i jak nie trudno się domyślić, ten stanowi niewielki upgrade w stosunku do modelu M trzy i specyfikacja obu telefonów jest praktycznie identyczna. Zmiany sprowadzają się do zastosowania metalowej obudowy, czytnika linii papilarnych wbudowanego w przycisk Home oraz pojemniejszego akumulatora.
A szkoda, bo Charm Metal dwa lub po prostu Meizu Metal dwa w plotkach zapowiada się smakowicie, gdyż mówimy tu o pięciocalowym wyświetlaczu H D, ośmiordzeniowym procesorze MediaTek M T sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt, trzynastomegapikselowym aparacie tylnym oraz pięciomegapikselowym przednim i to wszystko w cenie już od stu dwudziestu dolarów. No, ale najwyraźniej musimy jeszcze poczekać. Natomiast jak już to oglądacie, to zapewne wszystko wiadomo, bo organizacja Bluetooth S I G szykuje się do prezentacji następnej generacji standardu bezprzewodowej transmisji danych, po której możemy spodziewać się nawet dwukrotnego wzrostu jej zasięgu oraz czterokrotnie szybszego transferu danych dla energooszczędnych transmisji w porównaniu do najnowszego Bluetootha. Co więcej, piąta generacja zapewnić ma znacząco nowe funkcjonalności dla usług bezpołączeniowych, jak informacje bazujące na lokacji czy nawigacja. Hmm, oznacza to, że Bluetooth pięć może pomóc rozpowszechnić tego typu usługi. No okej, jednak szerzej powiemy sobie o tym za tydzień. No a skoro już tak przy rozwoju jesteśmy, to warto wspomnieć o byłym pracowniku NASA, czyli panu Goldinie, który jak się okazuje przez ostatnie lata pracował nad nowym projektem, który jego zdaniem zrewolucjonizuje branżę technologiczną. Mowa tu o nowym typie procesora, który stworzony został z myślą o rozwoju sztucznej inteligencji. Jego firma KnuEdge opracowała platformę, na którą składają się procesor Hermosa oraz płyta główna Kunboard, a całość zoptymalizowana jest właśnie pod kątem sztucznej inteligencji. Jak na razie nie znamy zbyt wielu technicznych szczegółów, ale podobno banki i firmy ubezpieczeniowe eksperymentują już z pierwszą wersją tej platformy, wykorzystując ją do przesiewania ogromnych ilości danych w zdecydowanie bardziej efektywny sposób niż robią to obecne procesory. Natomiast ogólna dostępność nastąpi w trzecim kwartale tego roku. Bazujący na architekturze KnuEdge chip Hermosa składa się z dwustu pięćdziesięciu sześciu rdzeni obliczeniowych pogrupowanych w cztery superklastry i posiada dostęp do siedemdziesięciu dwóch megabajtów wbudowanej pamięci z przepustowością trzy przecinek siedem gigabajta na sekundę. Wow, nieźle, jednak informacji jest znacznie więcej i jeśli temat ten Was zainteresował, to odsyłam Was do naszego serwisu fraz P C kropka P L, gdzie poczytacie więcej na ten temat, a link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. A na koniec postanowiłem wspomnieć Wam jeszcze o tym, jak NVIDIA długo kazała sobie czekać na premierę ich konsoli Shield, bazującej na systemie Android T V, która to zadebiutowała na rynku rok temu, a dopiero teraz trafi do sprzedaży i od dwudziestego czerwca będzie można ją nabyć za niecałe dziewięćset P L N-ów.
Jeśli nie pamiętacie, czym jest Shield, to już spieszę z pomocą. Otóż mówimy tu o urządzeniu umożliwiającym oglądanie filmów w rozdzielczości cztery K, a także streamowanie gier z chmury za pomocą usługi GeForce Now lub lokalnego komputera. W jego wnętrzu zaś kryje się całkiem niezła moc, bo do dyspozycji mamy procesor Tegra X jeden, trzy gigabajty pamięci RAM, szesnaście gigabajtów na dane z możliwością rozszerzenia. Nie zabrakło także obsługi sieci bezprzewodowej, dwóch portów U S B trzy zero oraz jeden dwa zero, H D M I dwa zero czy nawet odbiornika podczerwieni wykorzystywanego do obsługi pilotów. Natomiast wszystkie osoby, które wyczekiwały targów E trzy, aby poznać nową konsolę Sony, to już wam powiem, że nic z tego, bo tuż przed dowiedzieliśmy się, że rzeczywiście pracują oni nad PlayStation cztery o nazwie kodowej Neo, która da możliwość grania w gry i oglądanie filmów w jakości cztery K, to niestety jest jeszcze za wcześnie na jej prezentację. Jednakże Japończycy nie przyjechali do Los Angeles z pustymi rękami, ale o tym w specjalnych wideonewsach poświęconym targom E trzy. Tymczasem ja z wami się już żegnam, to do miłego.